To postaramy się jeszcze pograć.
No.
Bo jak słyszycie, nie ma na przykład dźwięku Fortnite'a.
Ole wygląda jak Piłsudski.
O.
Peter chyba mówi.
Co ja mówię?
O, czterech znowu jest.
Tak?
S?
No i kurwa jakiś kondon też takiego samego skina ma.
<laughs>
Jakiego?
Takiego samego co ja. Nie wiem.
Ja ci zaraz powiem, kim ja jestem.
Aha, tak, dobrze, Frano.
Dobra, to ja idę na A.
Też nie pomyślałem, zapomniałem o tym.
No to idź na środek już. Tam byłem.
Ja jest Fernando. Ja mam flasha jednego.
Ja żartuję. A1.
Jesteśmy obrońcami.
Tu chyba będą szli, bo zrzucili smoka.
A1 na pewno.
Siema Melion, cześć.
Minus 51.
Franol. Oj, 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 ale biało mają wszyscy.
Na B w sensie.
Wszyscy mają biało.
Ale gdzie do was strzelają? Skąd?
A!
Ej, rozumiem, że on nic kurwa nie dostał.
A już zapomniałem, gdzie to było.
Jebany kurwa fet.
To jest A. Tam jak się idzie od strony tych
B.
Tamten.
Na midzie?
terrorystów, że tak powiem.
Gdzie? Tak.
Jak on tam weszedł? Ale to są dobrzy już.
Na midzie idzie na B. Leży.
Brawo, Peter.
I co? Gdzie jest? Na A mówicie?
No. O, tu był, tutaj, tu, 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 weszedł na górę.
Na A, szybko.
Tu, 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 tu gdzieś.
Uważaj.
Leży?
Ostatni.
Trzeba iść.
Aha.
No i kurwa pozdro dla niego.
Aha, super.
No. To było smart.
Jebany kurwa fet.
Straj.
Pułapkami rozrąbał.
Nie traja mu kurwa rozjebie.
<laughs>
No to kobra się.
Ja gram ostatnią Melion, wiesz? Teraz. Będę koło 20.
Wyjdźcie na B. Jak nie będzie, to ja wołam z kobrą.
A kurwa.
Dokładnie, tylko kod PiterPaint. Palisz papierosy? Nie. Fujka to jest niedobre.
Nie, to dobre jest.
Nie.
Porzeczkową akurat mam.
Aleka. Tak. Czy...
Kurwa, inhalator wciągam,
Jeden jest na
<laughs>
wiesz?
pewno B.
Inhalator, okej. Masz astmę?
Tak.
Fajnie.
Astma upośledzonego.
3A, znaczy 3B, sorry.
Co?
Polecasz?
Ole. Kurwa pierdolona. Na A jest jeden. Uważaj, bo on wypierdala heady, dobra.
Jaki cheater?
Co za debil.
Dzisiaj się mam tu miny podłożone, jak nie zauważy. To go rozjebie.
Nice.
Chłopie, ja im weszłem na plecy.
Aha, dobra.
Troszkę tak.
Ja dostał ode mnie.
Mordka, ile masz hajsu?
Troszkę tak.
Co?
Siema, Tobiasz.
Ile masz hajsu?
Dzięki. Ja?
Teraz mam 3600.
No wreszcie mogę kupić.
Ja 3000 teraz mam 700.
Czemu ja kupiłem tą pompę?
Mhm.
To chcę takie bronie. Takie, takie.
Siema, Bomos.
O, to zajebiste.
Cześć.
Ten karabin
Bierz.
Potem o 20, no.
ja.
Dokładnie, Mario.
Ja idę na A, odbijam na środek. Jak tam nie będzie.
Ty nie tłumacz, gdzie idziesz, tylko graj.
Dobra, idę tu.
Ok.
Ja.
Od razu
Kurwa. Rzucę wam smoka.
Może te kondony mogą tu wchodzić.
Rzuciłem.
To ja rzuciłem te flasha.
Środek są.
Jeszcze raz rzucam smoka.
Na mnie! Kurwa, paka. Będzie wchodził.
Minus 40.
Idzie tutaj, tak, dobrze. Patrzycie.
Wiem, widziałem go.
O kurwa, ale zbagowany skin.
Mystical.
Przyjdą.
Tutaj idzie, czyli gdzie?
Ja mam tą dupę, ja się tu zabarykadowuję.
Tu mam.
O, tu będzie wchodził.
Na Macka magazyn. Między Macką a magazynem.
No super, dwóch tu było, co za gówno.
Pakę tutaj macie, Franol, pilnuj.
Tam jest jeszcze jeden.
<laughs> Ale coś czuję, że nic ze mnie nie będzie. Czy coś.
No i kurwa, pies jebany, wcelowana
<laughs>
Jest dobrze.
dziwka.
Chłopaki dobrze robią.
1A.
No.
Oni muszą po pakę przyjść, schowaj się tam na pudle.
Chłopaki, ale ja nie żyję.
Nie tak, na pudle. U góry.
Ale Ale wiesz, że mogą z pleców przyjść, nie?
Co ja?
To lepiej dobrze, że on się tam schował. Prawa twoja.
Zaraz jedzenie będzie.
Mało czasu.
No już jest.
Ale oni wygrają.
Wyjdę.
Yes.
Nie, my.
Jest.
Ale lewą.
No my jesteśmy obrońcami, nie?
Tak. Czyli dla mnie go siemień.
Może ci się poszczęści też kiedyś.
Chodź ktoś ze mną B.
To ja
Ja idę.
Ja idę B, ja idę B.
pójdę na A w takim razie.
A może być w trzech. Pójdziemy wtedy, jak nie będzie nic B, to wtedy pójdziemy A. Midem.
Ja walę impulsa i
A.
To chuj, ja idę na A.
sprawdzam, czy to okienko takie przyjdą.
To wszyscy chodzą są za tobą, Kobra. Zauważyłem.
3B, 3B.
No.
No, flasza dałem, drugiego.
O, przeszło dostałem. O kurde.
Dwóch na pewno jest B.
Co to za?
Dalej?
No uważaj, Fran, kam się tam, nie wychylę.
Teraz leczony procentami, a nie tym. A ja się czuję
Minus 80. Dead.
Dobra.
A nikogo nie ma?
Środek.
Weź ktoś patrz ten.
Dead.
Nice. Chodź, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Jeszcze, dead, dead, dead.
Nice.
To jest paka.
Ostatni.
Pilnujmy, pilnujmy, pilnujmy.
Dwóch środek.
Jest na midzie.
Co?
Jak dwóch?
Jak dwóch.
Jeden ostatni na midzie ma kraka.
No ci headzia spalą.
Tak, tutaj właśnie co patrzysz, Peter.
Tu na lewo.
Tu po lewej, no.
Dobra, pilnujcie paki.
O.
Za słupem chcę ustań.
O, a ile za coacha i to znaczy no pozdrowienia to o to mi przede wszystkim chodziło.
Nice.
Jest!
A potem... <laughs>
Yeah.
Miło, dzięki.
Dobra, z tym okno.
200 rampa 50.
<laughs>
Zobaczę na okno, jak będą, to pójdę tam.
A.
Gdzie wolisz flesza?
Półka, która nie powinna się w ogóle nadawać do kryterii płatności.
A wypierdalać, idę sam na A.
Tam przez to okienko, tam gdzie... O, tutaj flasha będzie zapierdol z tego okienka.
O, a czy ty palisz papierosy jest pytanie.
Zapierdzieliłem.
Że ja? A nie ty?
Nie ma nikogo.
Nie no, ja powiedziałem, że nie.
Czekaj, ja to kurwa w razie co?
Jest tu?
A co to ma do rzeczy?
Chyba środek są.
Ja to postawiłem miny.
Leży.
Pan kraka ma.
A. A.
Chyba
Zeskanował mnie,
Jeszcze jeden.
troszeczkę.
jeden jest na A. Au, dostałem takiego flashbanga, że na A.
Dead. Wal flasza.
Kurwa.
Jeden tu na balkonie.
Tak, powiedzieć, ale nie muszę, nie jestem twoją własnością.
Dobra.
O!
Ale kurwa, jak na B, kurwa.
Nie wiem, co to ma do rzeczy.
To jest właśnie ACS.
Jedno to jest mapa, a drugie to jest stare logo kanału.
Jebany kurwa pies.
Zero, dead.
Dobra, wrzuciłem mu flesza do tego.
No. Siema Nataniel, cześć, ja gram ostatnią, wiesz?
Dobra. Dobra,
Jak to gówna są.
znów walę tam flesza.
Dobra. Rzucę smoka od razu i wchodzę miny.
Znowu A.
Rzuciłem. Walałem.
Idzie jeden.
No, teraz zabił.
Kurwa.
No, A.
Czy chyba Frano rzuciłem flesza na mordę.
Ja też nie wrzucałem.
Flesza wala.
Jeden wolę.
Leć szybko, Frano, no leć.
Tu przyszedł, tu przyszedł, tu przyszedł, tu przyszedł.
Jest na A idzie.
Ta, ta, ta.
Tu gdzieś jest, no.
Jest na matce.
Idź Kubuś, ja palę tylko głupa.
Pater.
Peter, wejdź do tyłu. Ten drugi.
Obydwoje mają loła.
A do tyłu, dobra.
Idzie plecy A jak coś.
Ci, co są tam na
Chyba na mnie,
Mogą
A, to
kurwa.
tutaj też
Aha.
low.
plantować, zobacz, czy nie ma.
Tutaj paka na mnie.
To do Kobry idź pilnuj. Kobra pójdzie dalej.
O, ale ja Nataniel gram ostatnią. To możesz grać sobie w Fortnite'a, ale no...
No to nie, nie idźcie tam. Czekajcie, aż tu przyjdą po pakę.
<laughs> Ja teraz kończę po tej grze. Nie?
Tu sobie pójdź, no. I siedź.
Ale kierę
No ja!
Ale ci
zajebie zaraz.
No zajebiście!
wyrąbał.
Ale kierę zaraz zajebie.
Z czego mi dało?
Ręku dzieło.
Mhm.
Albo z karabinu pestkę.
No.
Egzekutora może.
No.
Nie, z tego karabinu to ty masz to też może. Tego mi nie spam, dobra, Peter?
Mhm.
Ten drugi.
Oko.
Bo ja nienawidzę tego zmieniam.
Nice.
Nice.
A z Kobrą to my mamy do siebie,
Ja to nie Dobra, G.
Jest! Wygraliśmy!
że on spami mi zaproszeniami i ja mu.
Jeszcze, jak wygramy jeszcze, a zmiana stron, jeszcze wygramy dwie, to wygraliśmy.
Kobra, pamiętasz?
A kiedy?
Jak ty mi
Około 20
Co?
spamisz, to ja tobie też?
będę.
Ta, bierz ktoś paka.
No to kurwa ja biorę.
Mogę wziąć.
To wyjdźcie na
Ja
Ja nic nie kupu.
B,
mogę wziąć.
I my idziemy na B.
ja pójdę na A.
Raz B, raz B.
Tak, a ja pójdę jako decoy na A.
Dobra.
Ja kurna biorę, bo mam bańkę osłonę.
Peter rób na A dużo hałasu. Oko?
Dokładnie.
No. I potem możesz się wyjebać.
Pójdę z wami.
<laughs> Okej.
Najlepiej to przeżyć, ale no.
<laughs>
No ale.
Postaram się wyjebać.
Dobra.
Środkę mogli.
O, dziwki już wiedzą. Chodźcie B.
Uważajcie.
Oła!
No.
A wszyscy tam są?
Na lewo, na prawo, sorry.
Dead?
Dead? Aha.
Środek.
Układaję ci bronię.
Która?
Środek jeden na pewno.
Tu bananek, tu bananek.
No kurde!
Dead, dead, dead.
Dobra.
Kolejny mi podwalił kawę.
Idzie, idzie tu, od B, od B, od B, na B jest, na B jest. Idzie.
Ta.
Ole biało.
Pilnujcie, ja tutaj będę.
Tu jest na B. No dobra.
<clears throat>
Główki wali.
Aha! Myślałem, że go zabiliście.
Dead? Dead, dead, dead.
Idzie tu z A. Tu.
Dobra.
Czy mogę zabić?
Proszę, wywaliłem się!
Ekipa.
Jest! Cel wykonany! O to chodziło.
Dobra!
Wygraliśmy.
Kobra, dobrze, spełniłem swoje zadanie, wywaliłem się.
Zajebiście.
Yes!
<laughs>
Jestem zadowolony.
<laughs> O to chodziło. <laughs>
Nice.
Gdzieś ktoś pakę.
To ja idę znowu na A.
Mam flesza.
Chodźcie, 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 a może teraz na zmianę.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
O.
Ostatnia runda to powinniśmy.
To ja pójdę przez mida na B.
I potem się możesz wyjebać.
Dobrze.
Tylko... Aha, tutaj wszyscy nagle.
<laughs>
No to była. Kto ma pak?
Ja walę flesza gdzieś.
Amorka. A jak chcesz rzucać flesza, to tutaj gdzieś na górę. O kurwa.
O, to zajebiście. No, ale to zajebiście.
Ja nie widzę nic, mam mleko na łbie.
Jest na midzie.
Ja też.
Ej, kurwa, no tu. O. No to kurwa.
Na Petera.
No i kurwa regeneracja w pizdę jebana akurat ma timing.
Dwóch na midzie.
Daj tego.
Ale kurwa wykonanie.
Na zakręcie są. Dwóch.
O, mordka to też dobry aim. <laughs>
Co jest? Jakim cudem wszyscy zginęli?
Rush B klasycznie chyba, wiesz? Kup ktoś smoki i flesze.
No to ja idę na A.
A ja właśnie nie mam.
Kup ktoś jednego smoka tylko.
Ma ktoś hajs na to?
Ja mam 100 hajsu.
Nie mam w ogóle kasy.
Nie, ja nie mam.
Masz mordka też?
Do chuja, idę tutaj do Petera i wtedy odbiję do was.
Ich jest już trójka jak coś, to tak tylko wam powiem.
Chuj mi to chodzi. Albo nie. Bo wam lepsza pomoc jest potrzebna.
No, to właśnie nie rozumiem po chuj.
Przez to rzucą, uważajcie.
Jest na A, rzucił mi flesza. Dwa nawet. Zeskanował mnie.
Sprawdź tam ktoś. Ja tu plantuję od razu.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Zabił na matce dwóch.
Pusto.
Dwóch na matce.
Na matce dwóch?
Trzymam, trzymam, trzymam.
Tak.
Na twojej.
Na matce dwóch, pozdro.
Ja tu czekam.
Chodzą.
<clears throat> Wszyscy?
No, oknem.
No kurwa. Ja i tak tu dalej czekam.
Coś robisz parę minut na otuchę?
<laughs> Tak.
O, ale kurde, nic nie trafiłem. No to zajebiście.
32.
No, odjadę dom.
Kurna, o.
Kurwa tak do siebie, o, tutaj cyk.
Dead.
Ucieczka.
No i S.
Ja wolę.
O, zajęła!
Byłem chyba najgorszy w ogóle.
Ja byłem najgorszy.
A, no i kurwa ja znowu najlepszy. S. Co kurwa? Diameni.
Nie byłem najgorszy. Ale
They don't consider me the underdog. Most underrated, most fun to watch. I thrive under pressure, turn it up a notch. And I ain't looking down at.